Witam bardzo serdecznie w poradniku tworzenia konwersji temperatur w programie C++. Na początek zaczynamy standardowo. Wpisujemy include iostream, potem też standard using namespace, które pozwoli nam na niewpisywanie w każdej linijce z trzech liter std. Zaczynamy. Int main. Otwieramy klamrę. I teraz tak. Tutaj jest początek, który potem nam się przyda, bo będziemy chcieli zrobić coś takiego, żeby po skończeniu można było zrobić jeszcze raz, więc zastosujemy tu pętlę go to. Więc tutaj dam początek, do którego potem będę mógł nawiązać. I teraz chyba dam liczby. Więc będą liczby double A, B, C i K. Dajmy tak. No i zaczynamy wypisywanie na ekran. Cout. Jeszcze trochę ładnego wyglądu. Damy przez N, przez N i przez T jeszcze. Oj. Konwersja temperatur. Ja wybrałem sobie cztery temperatury, które będę chciał pozamieniać, ale to jeszcze za chwilę. Temperaturę w skali. I teraz tu będą właśnie te moje cztery. No to standardowo Celsjusz. Fahrenheit bądź nie, damy Reaumura. Jak to się pisze? Reaumura. Teraz Fahrenheita.
I na koniec kelwiny. Dobra, trochę gramatyki polskiej jeszcze. <laughs> Tak, i teraz tutaj już musimy dać osobie wybór, czyli tutaj piszemy podaj opcję. I teraz <clears throat> tutaj dajemy też kolejny odnośnik, którego użyjemy w pętli. I tutaj to jest miejsce, w którym użytkownik musi podać opcję, czyli cin opcja. Czyli musimy dodać jeszcze na początku, nie tak, string, to jest operator do nazw, do liter, opcja. Nie, zaraz, ja się pomyliłem. String decyzja. Będziemy też zrobić tak, żeby on jeszcze raz zapętlał się. I int opcja. Przepraszam bardzo, mój błąd. Teraz po wprowadzeniu cin opcja dajemy taki operator, nie wiem, jak to nazwać, że będzie nam po powrocie do tego tutaj start, będzie system po wprowadzeniu będzie nam jakby kasował ekran, żeby czyścił, o. System CLS. Teraz będziemy switchem. Funkcja switch, znana chyba. Wprowadzamy tą opcję i teraz będziemy mieli do wyboru. Użytkownik miał do wyboru 1, 2, 3, 4. To my tak samo musimy mu dać, musimy po prostu napisać, co będzie w tych liczbach. Więc case 1, cout i to były Celsjusze, czyli przez N przez T, temperatura, nawias C.
Tutaj użytkownik będzie musiał wprowadzić, ile jest tych Celsjuszy. I teraz zaczyna się zamiana. Ja to już sobie wcześniej wszystko powyliczałem, więc nie będę już tego tłumaczył, czemu tak jest, bo to jest czysta matematyka. A to już może w innym poradniku. I to jest taka zamiana właśnie na Reaumura. Piszemy temperatura. Nie, może inaczej. W temperaturze Reaumura. I wypisujemy to B, które przed sekundą obliczyliśmy tutaj. Teraz dalej. Teraz będą stopnie Fahrenheita. To jest C 32 plus A razy 1,1.8 średnik. I teraz piszemy znowu to samo, że ile to w temperaturze jest. W temperaturze Fahrenheita to jest C. Teraz dalej. K, czyli Kelwiny już, to się równa 273 plus A. I to znowu to samo przez N przez T temperaturze Kelwina to wynosi K. Tak. I tutaj kończymy case'a breakiem. I teraz zrobię małe cięcie, bo tu będzie się to powtarzało 4 razy, a to będzie tylko polegało na zamianie. I powrócimy do trudniejszego momentu, który będzie troszkę potem. Tak, witam ponownie, ja już napisałem już te case'y. I teraz dajemy ten ostateczny wybór, czyli default, to jest jeśli nie wybrało się tak jakby niczego. I tu będzie cout przez n przez t nie wybrałeś Bądź aś, bo nie wiadomo, kto będzie z tego korzystał. Żadnej z opcji. Tak. To będzie nam się pojawiało właśnie, jak ktoś nie wybrał niczego, bądź wybrał coś, czego nie pokazywaliśmy wcześniej, czyli na przykład, nie wiem, jak ktoś wpisał 0 albo piątkę. I tutaj jeszcze zachęcimy kogoś, spróbuj jeszcze raz. I endline. Tak. I teraz wykorzystamy tutaj w pętli go to, jak widać, już się tutaj podświetliło, to, co napisaliśmy tutaj do go to start. To będzie nam, jeśli ktoś nie wybrał niczego, tak, jeśli ktoś, ten default, jeśli się włączy tak jakby, jeśli ktoś wybrał źle bądź nie wybrał niczego, to wtedy automatycznie pętla zaprowadza nas tutaj, aby ktoś mógł jeszcze raz wybrać. Przetestujmy, czy to w ogóle zadziała. Ja tutaj będę stopował to dwoma getcharami, głównie ze względów estetycznych, bo nie lubię, jak mi wyskakuje tamto na ekran, jak wpiszemy system pause. Oj, zaraz. Tak, przed chwilą wyskoczył mi błąd, a ja nie wiedziałem, o co chodzi, ale zapomniałem po prostu napisać tutaj, zamknąć klamerki. W każdym razie patrzymy, czy to działa na razie. No, jak widać, wyskakuje dobrze na ekran. Weźmy Celsjusze. Powiedzmy 123 i jest, działa. I będzie się wyłączało, no bo jeszcze wiadomo, nie skończyliśmy tego, ale zobaczmy, czy zadziałała pętla. Może 5. Także i wyskakuje błąd. No nie wiem, powiem szczerze, bo coś się musiało przed chwilą stać. Także tak, mój błąd, literówka. Tutaj dałem default, powinno być default. I teraz powinno już zadziałać. O. No tak, tylko nie ma polskich znaków, a ja wpisałem. No teraz jeszcze poprawię to.
Dobra, i teraz zróbmy sobie tu miejsce. Po skończeniu funkcji switch piszemy dalej cout, teraz już estetyka, czyli endline. Ja ich dam tutaj trochę więcej, to jest ze 3, żeby było estetycznie dosyć. Że tutaj tab, przez T damy. To nie jest oczywiście konieczne, ale mówię, względzie estetyczne. I teraz tutaj będę chciał, żeby powróciło nam tutaj do tego początku, czyli znowu będzie wykorzystanie pętli go to. Czyli najpierw dajemy pytanie do użytkownika, czy chce spróbować jeszcze raz. Zaraz, bo polskich znaków nie ma. Chcesz spróbować jeszcze raz. I w nawiasie dajemy tak lub nie. Też trochę estetyki jeszcze. I teraz użytkownik musi wprowadzić, jaka jest jego decyzja, czyli to cin decyzja, czyli tak jak ja tu na początek napisałem, była string. Bo to jest wyraz, słowo, a nie liczba. Czyli cin decyzja. I teraz jest instrukcja warunkowa. If w nawiasie decyzja, bo użytkownik może wpisać tak z dużej, tak z małej, samo duże T, samo małe T i musimy po prostu zapobiec na każdy wypadek. Czyli tu będzie tak z dużej. Teraz dalej. Decyzja równa się, jest które porównujemy. Tak. Teraz decyzja porównanie do T i decyzja porównanie do dużego T. I zamykamy cały nawias. I jeśli ten warunek zostanie spełniony, to teraz tu w klamerce będzie zapisane, co ma się stać.
System CLS, bo chcemy, żeby nam się ekran wyczyścił, jeśli użytkownik będzie chciał jeszcze raz skorzystać z tego. Czyli system CLS. I teraz pętla go to początek. To. I zamykamy ten nawias, tą klamrę. I teraz jeśli ten warunek tu w nawiasach nie będzie spełniony, to teraz po else piszemy też, żeby ekran nam się wyczyścił. I dajemy jakieś takie właśnie też estetykę. Ja tu już dam to, bo już wcześniej zacząłem to, tą estetykę to już dokończę. I cout dajemy napis koniec. Już wiadomo, że to jest koniec. Endline. I teraz końcowe warunki, czyli cin ignore get char, żeby zastopować to. Ja dam dwa get chary dla pewności. Jeszcze return 0 i zamykamy klamrę. I teraz to jest... O, zaraz, bo ja tutaj dam. I to jest cała konwersja temperatur. Tylko zobaczmy jeszcze, czy działa. Tym razem wezmę Fahrenheity i dam ich na przykład 150. I czy chcę spróbować jeszcze raz? Dajmy te małe. Rojmury 150. Dajmy te duże. Kelwiny 123 na przykład. I dajmy ty, ak. I jak widać, wszystko działa. Tak więc dziękuję za uwagę. Ja się z wami żegnam. Komentujcie i subskrybujcie.